Kwestie, które w tej chwili są zmieniane w międzynarodowych przepisach zdrowotnych, to są te same kwestie, które zostały za-, zawarte w traktacie W H O. Dziwi tutaj ten tryb właśnie wprowadzania tych samych zmian w przepisy międzynarodowe, ponieważ traktat jest, potrzebuje ratyfikacji, przepisy takiej ratyfikacji nie będą potrzebowały. Wzywam rząd polski do tego, żeby do pierwszego grudnia po prostu odrzucił zmiany w tych przepisach międzynarodowych, ponieważ skutki zaakceptowania tych zmian będą identyczne jak ratyfikowania traktatu. Chcę jeszcze powiedzieć, że jako Stowarzyszenie Rodzice Chronią Dzieci pragniemy zwrócić uwagę, że do naszego systemu zdrowotnego zaimplementowano ostatnio międzynarodową klasyfikację medyczną I C D jedenaście opracowaną przez W H O i w tej kadencji rządu przyjęto wraz z nią pojęcia płci przypisywanej oraz odczuwalnej. Artykuły procedowanych poprawek w międzynarodowych przepisach zdrowotnych bynajmniej nie dotyczą przekazania kompetencji w kwestii wyłącznie pandemicznych pod zarząd W H O, ale także szerokiego spektrum kwestii dotyczących naszych dzieci, czyli nie tylko przymus ich szczepień eksperymentalnymi, nie wymagającymi zatwierdzenia preparatami, o czym jednoosobowo będzie decydował człowiek, któremu przedstawiono zarzuty zbrodni na ludzkości, ale to także każdego rodzaju problemy zdrowotne, bazy danych, kontaktów, relacji rodzinnych, prawa seksualne, edukacja seksualna, nadzór nad dostosowaniem społecznym dziecka od urodzenia, jego rozwojem psychicznym i fizycznym, z całym ideologicznym zapleczem, jakie W H O zaprezentowało w ostatnich latach w standardach edukacji seksualnej UNESCO i W H O. To również przyznane sobie bezwarunkowo kompetencje przebudowy naszego systemu edukacji, kompetencje, które popiera polski rząd, co udowodnił choćby zawierając umowę z UNESCO tego roku w wakacje. To skandaliczne, bezprecedensowe zachowania władz, całkowicie nie liczących się z Polakami. Władz przekazujących kompetencje do Unii Europejskiej, aby ta negocjowała w naszym imieniu międzynarodowe poprawki zdrowotne. Deklaracje na stronie Ministerstwa Zdrowia nie budzą wątpliwości. Priorytet działań tego ustępującego rządu to zdrowie cyfrowe. Z artykułu trzeciego w projekcie zmian przepisów wykreśla się poszanowanie godności praw człowieka i podstawowe wolności człowieka. To doskonale oddaje charakter działalności instytucji, jaką stało się aktualnie O N Z wraz z W H O i wspierającym te instytucje działalnością naszego rządu. Totalitaryzm, czy to dobre określenie na zamach na naszą wolność, godność oraz nasze prawa fundamentalne? Domagamy się natychmiastowego wycofania poparcia Polski dla wszelkich poprawek w międzynarodowych przepisach zdrowotnych, tak jak to zrobiło jedenaście państw.